No, nieźle, nieźle. Nie, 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 są. Wszystko jest w porządku. No i o co chodzi? No wyszedłem rozpocząć spektakl i nagle pani Kasia wstała i mówi: nie, stop, muszę zadzwonić do teściowej, dowiedzieć się, co z Frankiem. Nie wiem, nie ufa czy co?
Chyba ufa. Ufa i sprawdza. Ufajcie i sprawdzajcie.
Ufa i sprawdza, no to ciekawe. Ale wszystko dobrze. Bo ja się zdziwiłem, że Franuś w ogóle telefon odebrał. Jak to możliwe? On ma 3 lata.
No trochę więcej, 3,5.
A nie. To luz, to już pewnie komórkę ma. <laughs>
When the night has come and the land is dark, dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. As this long you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba. Stand by me. Stand, stand by me.
Zespół Duma!
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.